No witajcie widzowie, my osiągamy nową rangę ważniak, więc dobra, co my tutaj mamy? Potrzebuję nitrogliceryny. Aha, ciekawie, ciekawie. Więc wy se to czytajcie, ja też se to czytam. No dobra, więc lecimy. Co my tutaj mamy? Alarm pożarowy, roboty strażnicze. Strażnicy, a sorry. Roboty strażnicy, ta? Po coś mamy Gravity Guna. Dobra, tutaj coś mamy. Tutaj u góry, ale nie przejdziemy. Można w sumie... I wylatujesz, robociku. Na razie. I on tam jeszcze leci. Śmiesznie. Czwarte piętro. Jedziemy sobie windą. Dobra, podjedziemy sobie, albo w sumie wejdziemy sobie. Po co ja się wspinam, skoro tutaj są schody? Nie no, gdzie tutaj jest wejście? Czemu ja sobie tak od razu nie otworzyłem? Gdzie to jest? Poniżej, dobra. Czyli gdzieś tu. Dobra, dzięki. Gdzie coś tu było? Kosztowności, dzięki. Dobra. Może weźmiemy sobie Physic Guna. Będzie chyba lepiej. Dobra. Chyba nie ma od razu alarmu jakiegoś. Nie ma. Dobra, jeszcze trzy. Wyżej, dobra, czyli gdzieś tutaj będzie pewnie. Ta nitrogliceryna. Ciekawe po co mu tyle nitrogliceryny. Czekajcie, gdzie to jest? Na wysokości gracza, to gdzieś tutaj powinno być, ta? A, no jest. Aha, dobra. Strzelba. I sobie otwieramy na spokojnie brameczkę. I teraz sobie bierzemy Physic Guna. Ojć. Dobra. Ała, ała, ała.
Oła, spadaj robocie, serio? O, wybucha. No dobra, niestety, już jedno by nam się wysadziło. Dobra, chodźmy po te tam i tyle. Gdzie to mamy bombki? Dobra. Wysadzamy. Ojć. Jest tutaj alarm pożarowy, jest. Gdzie to mamy? Gdzie to jest? Dobra, gaś to. Dobra, już myślałem, że tam stoi robot. Bo tam stoi robot. Dobra, już nie stoi <laughs> robot, na razie. Dobra, na wysokości gracza. Nie. Dobra, widzowie. Ja to, oła, przetransportuję jakoś, może. Dobra. Nie, oła. No i muszę tam wrócić. Ajajaj, widzowie. Dobra, jakoś tędy, dobra. To jest szyba. Trzeba sobie ją wybić. Gdzie jest mój statek? Tutaj, dobra. Dobra, gdzie my to mamy? Physic Gun. Dobra, nie hacz, nie hacz. Teraz ostrożnie. Na spokojnie. Oła. Nie widzę. Połóż. Oła. Dobra. Dobra, mamy drugi. Dobra, jeden wysadziliśmy, już byśmy mieli misję skończoną. Super, nie, no ten Physic Gun robi robotę, robotę robi. Więc teraz bierzemy sobie Physic Guna. Ojć. Ostrożnie to bierz. Dobra. Ojć.
Dobra, mam. Myślałem, że mi statek wybuchł. Dobra, i sobie uciekamy, widzowie. Przyjemna misja, przyjemna, nie powiem. Ostrożnie, delikatnie, więc dobra, kontynuujemy, myślę. Będzie taki dłuższy odcineczek dzisiaj. Więc co my tutaj mamy? Tutaj w ogóle nie wiem, jakby do rozbiórki coś przyjeżdżało. Dobra, tutaj sobie drzwi otwieramy. Co my tutaj mamy? Co to jest? Uuu, działa? O kurde, ale szybkość. Ty, ale tylko przez chwilę to działa. I sobie to pijemy i jesteśmy szybsi. Dobra, to wyłącz tam. Dobra. Teraz nowa wiadomość. Dwie. Dobra, dobra, to jest ten. Nie, to jest nieważne. To jest ważne. Co to jest? Ty, przeczytajcie, to ja też sobie to czytam. Dobra, śmieszne to jest. Teraz to. Dobra, nie wiem, robimy dla jednych i dla drugich. Dobra, demolka droidów. Co my tutaj mamy? Roboty strażnicze. Ale dużo celów. Wiecie widzowie, co ja robię z robotami? Wyrzucę sobie je. Ale na sam początek spróbujemy może bez ich wyrzucania. Siema robocie. Gdzie ty zniknąłeś? 1092 metry powyżej gracza? <clears throat> Dobra, zaczynamy misję od nowa. Troszeczkę nie wyszło, jeśli mam być szczery. O, w dupę. Kręcimy. Karuzela, karuzela. No i na razie. <laughs> Ojej, widzowie, ale śmieszna misja, ja nie mogę. Dobra, niszczymy wszystko, co nam się nadarzy na drodze po prostu i tyle. Co to jest? Ty, pokaż jak ty strzelasz. O w dupę. Co ty robisz? To jest. Ty jesteś jakiś powalony. Kręcimy, nie... Dobra, gin. O, utopię się. Gin, gin robocie. Co to jest? Utopię się, utopię się, utopię się. To ty jesteś jakiś, nie wiem.
To latało, czy mi się wydawało? Spadaj. Ale nie aż tak bardzo. Dobra, utop się. To był opcjonalny? Ty bydle tutaj jest. Co to jest? Giń. Czym ty jesteś? Ja nie mogę, co to było? Dobra, mamy Physic Guna tam. Mody mnie ratują, walić was roboty. Ty, coś mnie goni? Dobra, nie. Dobra, chodź ty robocie walony. Giniesz tam. Dobra, giń. Co to było za bydle? Gdzie ty jesteś? No chodź robociku, no chodź. Gdzie tam sobie jeździsz, no? No dawaj, no wychyl się, wychyl się. No i na razie. No i top się, utop się tam. No i dobra, mamy go. Dobra, gdzie jest jeszcze jeden? Dawaj tego. Robimy go tam. Stanie taką lepę, że się nie pozbiera. Dawaj, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? No, pokaż się, pokaż się. To jest... Nie, proszę. Nie. Nie, wyrzuciłem go. Nie, nie, nie. O, wpadł. <laughs> Ojeju, gdyby nie mody, to się musiał trochę namyśleć tutaj. Ale widzowie, wtedy jest śmieszna zabawa. A nie, że ja siedzę pół godziny i rozmyślam, albo nawet 2 godziny i rozmyślam, jak to zrobić? O co tutaj chodzi? A tutaj tak wystarczy, że nie wiem, tutaj wystarczy... Po co ja właściwie go biorę? Nie wiem. Ja wracam już do łódki, ja już stąd uciekam. Otworzymy sobie bramę. Dziękuję bardzo. No i se uciekamy. Nie no. Śmieszna misja, śmieszna. Ogólnie, gdyby nie Physic Gun, to musiałbym się naprawdę narobić tutaj. I musiałbym spędzić wiele, wiele czasu, żeby rozmyśleć to. I bardzo dużo pokombinować. Ale w ten sposób... Tutaj mam łódkę, ale w ten sposób jest przyjemnie, miło, fajnie. No i ogólnie jest bardzo przyjemnie. Myślę, tutaj już schodzimy na dół. No i sobie już uciekamy. Na razie, siema. I uciekamy. Więc dobra widzowie, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie subikę, lajka, oczywiście. A ja dziękuję wam za oglądanie. W sumie śmieszny odcinek był, dla mnie bynajmniej. Mogłem się trochę pośmiać na tych robotach, więc dobra. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć!